Czy wiesz, że wiele suplementów omega-3 może bardziej szkodzić niż pomagać? Jeżeli wybierasz omega-3 tylko na podstawie ceny albo ładnego opakowania, możesz nieświadomie łykać utlenione kwasy tłuszczowe, które zamiast działać przeciwzapalnie, pogłębiają stany zapalne w Twoim ciele. Brzmi jak absurd? A to jednak fakt. Klucz do sprawdzenia jakości omega-3 to TOTOX, czyli wskaźnik utlenienia. Im niższy TOTOX, tym świeższy i bezpieczniejszy olej. Wartość powyżej 20 to sygnał alarmowy. Powyżej 26 Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności mówi jasno, nie nadaje się do spożycia. A teraz zła wiadomość. Większość tanich suplementów nie podaje wartości TOTOX, bo mają coś do ukrycia. Ale są też firmy, które grają fair i publikują ten wskaźnik, na przykład Biowen, TOTOX 4,8, Hell Labs około 8, Suplife 9 z groszem, Aliness też w granicach 7,5. I to są właśnie suplementy, które warto brać. Pamiętajmy, że omega-3 mają ogromny wpływ na nasz mózg, serce, hormony
i odporność, ale tylko wtedy, gdy są świeże, stabilne i realnie działają przeciwzapalnie. A utlenione omega-3 to jakbyś pił zjełczały olej prosto z patelni. Lepiej już wtedy w ogóle nic nie brać. Pamiętajcie, że w naszej aplikacji znajdziecie ranking suplementów omega-3 pod kątem jakości do ceny oraz aktualną listę wycofanych toksycznych produktów spożywczych z polskiego rynku. Trzymajcie się zdrowo, do usłyszenia.